dwudziestego pierwszego marca hala sportowa Zespołu Szkół Drogowo-Geodezyjnych i Licealnych w Jarosławiu zamieniła się w centrum edukacyjnych prezentacji. Odbyła się tam kolejna edycja targów edukacyjnych EduExpo, zorganizowana przez starostę powiatu jarosławskiego, Kamila Dziukiewicza.
Wracamy po siedmiu latach do takiej formy promocji naszych placówek oświatowych. Jeżeli chodzi o szkoły nasze, które są pod naszą jurysdykcją, gdzie organ, organem prowadzącym jest powiat jarosławski, jest tych szkół dwanaście, ale jak Państwo zauważyli, no jest więcej szkół i placówek oświatowych z racji tego, że są również szkoły niepubliczne. Dlatego ta gama i oferta jest szeroka. Mamy ponad dwadzieścia dwie placówki oświatowe.
Targi były skierowane przede wszystkim do uczniów ósmych klas, którzy już niedługo będą wybierać szkołę średnią. To trudny moment w życiu każdego nastolatka, bo od tej decyzji zależy, jak potoczy się ich przyszłość. Powiat jarosławski jako organizator chciał pomóc młodzieży w znalezieniu odpowiedniej drogi takiej, która pozwoli im rozwijać pasje i spełniać marzenia.
Mamy pięć klas, a nawet sześć klas licealnych: matematyczną, informatyczną, programistyczną, humanistyczną, lingwistyczną i architektoniczną, no przecież naszą królową w naszej szkole, ale oczywiście jeszcze technikum drogowo-geodezyjne, czyli geodezja, na której, którą uczniowie bardzo, bardzo często wybierają. Mamy największy nabór, jeśli chodzi właśnie o naszą klasę technikum.
Mamy bardzo bogatą ofertę edukacyjną dla młodych ludzi, bardzo różnorodną. Ja zawsze mówię, że nazwa szkoły, Zespół Szkół Innowacyjnych zobowiązuje, więc te oferty są takie innowacyjne. Wprowadzamy dużo różnych właśnie innowacji i przez to myślę też przyciągamy naszych młodych mieszkańców naszego miasta i powiatu.
Jeżeli chodzi o ofertę skierowaną do ósmoklasistów, to ona jest naprawdę bardzo rozległa, rzekłabym. Mamy działy takie jak technik weterynarii, technik architektury krajobrazu, technik programista, technik informatyk, technik fotografii i multimediów, technik przemysłu mody, technik stylista oraz nowość, czyli technik reklamy. Myślę, że na wszystkich z nich dzieciaki są w stanie realizować swoje pasje tak naprawdę. Jeżeli chodzi o zainteresowanie, to w tym roku jest olbrzymie, przeszło tak naprawdę nasze najśmielsze oczekiwania. Jesteśmy w kontakcie z kilkoma grupami organizującymi promocje i dziewczyny nam tutaj donoszą, że drzwi się po prostu dzisiaj nie zamykają, więc trzymamy kciuki za wszystkie kierunki i mamy nadzieję, że z większością osób, które widzieliśmy tutaj dzisiaj, spotkamy się we wrześniu.
W naszej szkole oferujemy kreatywne zajęcia dydaktyczne, indywidualne podejście do ucznia, wycieczki krajoznawcze, krajoznawcze, lekcje w plenerze, a także indywidualizm No i oczywiście bardzo serdecznie zapraszamy do naszej szkoły, szczególnie tych, którzy są bardzo mocno zainteresowani różnymi aktywnościami sportowymi, ale także tym rozwojem w dziedzinie własnej, w dziedzinie edukacji.
No przede wszystkim preferujemy w zdrowym ciele zdrowy duch. To jest podstawowe, można powiedzieć, przesłanie, ale nie ma co ukrywać, że dominującą ścieżką naszego rozwoju w naszej szkole, w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Jarosławiu jest piłka nożna. Można powiedzieć, że naj, najważniejsza dyscyplina, najwię-, największą grupę uczniów zrzesza. Mamy Szkołę Mistrzostwa Sportowego połączoną grupy młodzieżowe z J K S-em Jarosław. Jest to jeden, jeden, można powiedzieć, zespół. Wszyscy adepci naszej szkoły tak samo mogą grać w naszej Akademii J K S Jarosław. Nasza szkoła to jest połączenie edukacji, rozwój edukacyjny plus spełnianie swoich marzeń, bo każdy z tych uczniów, którzy przychodzi do naszej szkoły, ma później szansę spełniać swoje marzenie, rozwijać się sportowo i piąć się w tej drabince, żeby iść, jak to się mówi, na najwyższy poziom. Nasza szkoła jest jakby drogą przejściową do tego, żeby kiedyś wybić się i zdobywać trofea na najwyższym poziomie. Dlatego serdecznie zapraszamy.
Dzisiaj oferujemy uczniom pokazy, na przykład napoi, przygotowywania tutaj różnych napoi, które reprezentują kierunek hotelarzy, reprezentują kierunek kelnerów i reprezentują kierunek gastronomiczny żywieniowców. Reprezentujemy również analityków, gdzie przedstawiamy wyroby, które robimy podczas naszych zajęć, a także tutaj fryzjerki, które pokazują, jak przedstawiają makijaż albo robią paznokcie.
Wydarzenie przyciągnęło tłumy młodych ludzi, rodziców, nauczycieli i okazało się strzałem w dziesiątkę, dlatego już teraz pojawiają się deklaracje o kontynuacji tego wydarzenia również w przyszłym roku.
Chciałbym serdecznie pogratulować innowacji wszystkim, którzy się dzisiaj wystawili, bo naprawdę ta poprzeczka, poprzeczka została wysoko postawiona, z tego serdecznie wszystkim gratuluję. Ja już myślę o targach przysz-, przyszłorocznych, tak, bo też jak pan redaktor dobrze wie i był wczoraj, to mieliśmy wczoraj targi dla przedsiębiorców, które cieszyły się również dużym powodzeniem. Za rok połączymy to razem. Jest taka idea, żeby połączyć to razem i zrobić to na wielkiej, dużej hali, która, którą mamy, jest, w tym roku będzie oddana hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Jarosławiu.